Tak? Witamy serdecznie. Chciałyśmy przedstawić nasz referat, czyli komunikację z trudnym bibliotekarzem, czyli o komunikacji w bibliotece inaczej. Na wstępie chciałyśmy przedstawić takie krótkie motto naszej prezentacji, na pewno wszystkim Państwu znanym, fragment piosenki o niepoczytalnym bibliotekarzu, a jeżeli ktoś z Państwa nie zna, to zapraszamy do wysłuchania nawet na YouTubie czy na innym różnym portalu. Nasz referat skupia się na przedstawieniu wizerunku trudnego bibliotekarza z dwóch punktów widzenia, czytelników i samych bibliotekarzy. Chciałyśmy zbadać, jakie problemy napotykają czytelnicy w kontaktach z pracownikami książnic, czy my jesteśmy trudni, jak staramy się temu zapobiegać. Przeprowadziłyśmy dwie ankiety, jedną wśród właśnie bibliotekarzy, jedną wśród czytelników. Głównie były one metodą elektroniczną i głównie w województwie łódzkim. Tutaj dla bibliotekarzy, dla czytelników. Bardzo interesowało nas to, jak my postrzegamy samych siebie. Czy, i głównym pytaniem, jakie zadałyśmy, było to, czy posiada Pani cechy, które predysponują do pracy w bibliotece. I okazało się, że na osiemdziesiąt trzy osoby tylko dwie odpowiedziały, że nie. Głównymi takimi cechami naszymi to jest cierpliwość, komunikatywność, otwartość, uprzejmość, asertywność, życzliwość, optymizm, kompetencje do wykonywania zawodu, wszechstronna wiedza, znajomość księgozbioru własnej biblioteki oraz entuzjazm, zapał i pasja. Podobne pytanie zadaliśmy czytelnikom i tutaj jest ciekawostka, że czytelnicy odpowiedzieli, że główną naszą cechą także jest cierpliwość, komunikatywność oraz pasja. Chciałyśmy się także dowiedzieć, czy my, bibliotekarze, dbamy o swój wizerunek. To jest głównie związane ze, stereotyp, ze stereotypem. I na sześćdziesiąt sześć osób, dwadzieścia trzy osoby odpowiedziały, że tak, dbamy o swój wizerunek. Czyli, że większość młodych pracowników jest ok. Niekiedy się zdarza, że przedstawiciele starszego pokolenia są gburowaci. Niestety. Wśród moich znajomych panuje niezbyt pochlebna opinia o bibliotekarzach. Czasami są za bardzo szarzy i nieuśmiechnięci. Muszą być cierpliwi i kompetentni. Co ciekawe, w kwestii ubioru nie pojawiła się żadna cecha, także wydaje nam się, że sweterki rozciągnięte i kapcie poszły jednak do szafy.
Co nas jeszcze bardzo zainteresowało, to yy, czy my, bibliotekarze, zachowujemy się nieuprzejmie wobec czytelników i na osiemdziesięciu trzech bibliotekarzy aż trzydziestu dwóch odpowiedziało, że tak. A głównie jest to związane ze zmęczeniem, stresem i że wykonujemy kilka y, czynności jednocześnie. A oto kilka y, opinii y, bibliotekarzy. Nastawienie roszczeniowe czytelnika, nachalność i nietakt tego czytelnika, czytelnik był pijany lub przeklinał, wymuszenie przez y, czytelnika obsługi poza godzinami pracy w bibliotece, ignorancja użytkownika i brak kultury oraz podważanie kompetencji zawodowych, wytykanie młodego wieku i brak szacunku ze strony czytelnika. Na sześćdziesiąt sześć czytelników, które wypeł-, którzy wypełnili naszą ankietę, aż czterdzieści dziewięć było źle potraktowanych, ale tylko szesnaście osób podzieliło się z nami opiniami. Czyli to był brak pomocy przy wyszukiwaniu pozycji w katalogu lub na półkach, opryskliwość, za, na przykład za pomyłkowo wpisaną sygnaturę, traktowanie czytelnika jak intruza, który przeszkadzał w śledzeniu naszej klasy lub onetu, albo zabawy, nieuprzejmość, bycie aroganckim i ironicznym, traktowanie czytelnika z wyższością. A oto kilka opinii czytelników bezpośrednich. Był zły, że musi pracować. Na pytania dotyczące książek przewracał oczami. Pani bibliotekarka miała zły humor. Bibliotekarce nie chciało się szukać książek o podobnej tematyce do tych, których nie było. Z kwaśną miną bibliotekarka podała mi książkę. Zrobiono mi zarzut, że przychodzę oddać książkę dziesięć minut przed zamknięciem biblioteki. I niezwykle niemiły człowiek udający, że nie widzi stojącej przed nami osoby. To są y, takie błahe opinie, ale mamy prośbę, jeżeli no, czytelnik wypisze źle sygnaturę, pomóżmy mu jednak znaleźć tą książkę. Wiemy, że to jest dla nas czasami trudne. Nawet jak przyjdzie to pięć minut przed zamknięciem, nic nam się nie stanie, jak zostaniemy pięć minut dłużej. Jednym z elementów stereotypu naszego bibliotekarza jest to, że nasza praca jest miła, łatwa i przyjemna. Zapytaliśmy się czytelników, czy uważają nasz zawód za stresujący. I dwadzieścia osób odpowiedziało nam, że nie. Ponieważ nie ma w niej presji, czasu ani konieczności podejmowania ważnych i szybkich decyzji. Na bibliotekarza oddziałuje mało rozpraszających i powodujących stres bodźców, nie ma hałasu, zamieszania. To jeden z najspokojniejszych zawodów, jaki znają. No i siedzenie w towarzystwie książek nie jest stresujące.
Jednak dwadzieścia trzy osoby odpowiedziały nam, że tak, ponieważ mogą być niecierpliwi czytelnicy, wszyscy czegoś mogą chcieć od bibliotekarzy, no nie ma pieniędzy na zakup książek specjalistycznych i musimy się tłumaczyć z tej biedy, a to pewnie nie nasza wina. No, nasza praca jest odpowiedzialna i pracujemy z wymagającym czytelnikiem. No, siedemnaście osób odpowiedziało jednak, że nie wie, czy nasza praca jest stresująca. Zapytałyśmy się także bibliotekarzy, czy to, żeby być lepszym dla czytelników i czy pracują nad sobą. Okazuje się, że tak. A jednym ze sposobów jest na przykład joga. Stawiamy się także na miejscu czytelnika, uczestniczymy w różnych szkoleniach, czytamy specjalistyczną lekturę, analizujemy swoje zachowanie i jeżeli zdarzy się taki trudny czytelnik, prosimy kogoś ze współpracowników, aby nas zastąpił na stanowisku i pomógł się uspokoić.
Ja z góry przepraszam, przepraszam za swój głos, ale mam problemy z gardłem. To, co nas jeszcze interesowało, to zagadnienie library anxiety, czyli lęku przed korzystaniem z biblioteką. To jest temat, który również się już powtarza na pewno w literaturze i na pewno każdy z nas słyszał o takim zjawisku. Natomiast zapytałyśmy bibliotekarzy, czy w ogóle mają pojęcie, czym takie zjawisko jest, czy znają w ogóle takie, takie dwa słowa. I okazało się, że prawie połowa z nich nie ma pojęcia, czym jest takie zjawisko. Nie wiadomo, czy nigdy wcześniej nikt im nie powiedział, czy po prostu nic na ten temat nie czytali. Natomiast jest to dosyć smutna refleksja, ponieważ no, o tym się już mówi od jakiegoś czasu. siedemdziesiąt procent badanych uważa natomiast, że obawy czytelników przed biblioteką są uzasadnione. Sami bibliotekarze wskazują, że bywamy nieuprzejmi, bywamy niemili i sami zniechęcamy czytelnika do tego, żeby z tej biblioteki korzystał. Dlatego sami jesteśmy sobie winni, jeżeli chodzi o stereotyp. Natomiast tutaj też warto wspomnieć o jednym z punktów, no powiedzmy, że kontrowersyjnego, bo już się pojawiały różne opinie, ale istniejącego jednak kodeksu etyki bibliotekarza i pracownika informacji, w którym jednym z punktów jest to, że bibliotekarz powinien być dla czytelnika i zawsze działa z korzyścią dla niego. Jest również takie badanie polskiego, polskiej skali niepokoju związanego z korzystaniem z biblioteki. Tam również pojawiają się, jednym z obszarów jest bibliotekarz, czyli jego zachowanie. Fakt wymienia się również tam, że bibliotekarze są nieprzystępni, że nie udzielają czytelnikowi tej pomocy, której on potrzebuje i w tym czasie, kiedy on jej potrzebuje. Również Porównałyśmy odpowiedzi czytelników z tą skalą i okazało się, że te odpowiedzi się pokrywają, tak? Czyli czytelnicy nie czują się komfortowo w bibliotece, boją się korzystać, boją się prosić o pomoc bibliotekarzy, ponieważ obawiają się odmowy albo no, niemiłego potraktowania. I chciałabym zacytować kilka odpowiedzi czytelników. Większość moich kolegów i koleżanek, przepraszam, bibliotekarzy, zachowuje się tak, jakby pracowała za karę. Sami o sobie tak mówimy. Patetyczny nastrój, powaga bibliotekarzy, grobowa cisza oraz sztywne trzymanie się regulaminów powoduje lęk. I tutaj e, zapraszam za tydzień na konferencję do Łodzi. Będzie o tym również mowa, o tych regulaminach, o tych wszystkich zasadach. Jest tam taki jeden fajny referat, nie mój, ale wiem, że będzie, więc o tym, czy na przykład w, trzeba wymagać bezwzględnej ciszy w bibliotekach, tak? O tym też się już powoli mówi. E, inna z opinii, niekompetencja i mała wiarygodność pracownika informacji czy bibliotekarza. E, I bibliotekarze często zajmują się w pracy własnymi sprawami, a czytelników traktują jako zło konieczne. Przychodzi czytelnik, a bibliotekarz go odprawia albo każe mu czekać, ponieważ chwileczkę coś tam przeglądam, tutaj muszę dokończyć rozmowę. Ja jako bibliotekarz i również jako czytelnik sama się z tym spotkałam, że przychodzę do biblioteki i panie muszą skończyć rozmowę, która nie jest na tematy biblioteczne stricte. Chwileczkę jeszcze o, o stereotypie, chociaż o tym też już była mowa. Pytanie, skąd się wziął stereotyp? Stare filmy, gdzie bibliotekarka ma grube szkła na nosie, nienawidzi świata, bo wylądowała w bibliotece. To są odpowiedzi bibliotekarzy. Z braku znajomości specyfiki pracy w bibliotece przez czytelników. Z tym się chyba zgodzimy. To, co mówiła koleżanka, czyli czytelnicy sądzą, że my pracujemy sobie w ciszy, w spokoju, nie mamy kontaktu z kurzem, z brudem, z niczym takim. Z poprzedniego ustroju, gdzie biblioteki były obskurne, zagracone, a bibliotekarze to przeważnie osoby po pięćdziesiątce w okularach. Ja mam okulary, ale... Z uogólnień również się, również się pojawiało takie hasło, a także z negatywnych doświadczeń czytelników z bibliotekarzami. I podobne, podobne powody, przyczyny stereotypu pojawiają się również w literaturze. Wymienia się między innymi na przykład bibliotekarskie, bibliotekarskie nieuctwo, czyli nie tylko brak ogólnej wiedzy, ale również nieznajomość własnego księgozbioru, co jest przecież chyba podstawą do tego, żeby w ogóle w bibliotece pracować, w konkretnej bibliotece, a także um, przypadkowość akcesu, czyli ludzie, którzy trafiają do bibliotek, tak naprawdę nie są przekonani, że chcą tam pracować, a jeżeli e, nawet traktują tę pracę jako tymczasową, nie próbują za, zaklimatyzować się chociaż na chwilę, co też chyba nie jest do końca dobre. Jak zmieniać wizerunek bibliotekarzy? E, te rady, które tutaj się pojawią, pochodzą z jednego z artykułów, który jest w bibliografii do naszego, do naszego referatu. Promujmy się, czyli walczmy z gębą, nie pozwalajmy, żeby o nas pisano, mówiono źle, piszmy do gazet, chwalmy się tym, co robimy. Inwestujmy w młodych, młodszych, najmłodszych. Te zagadnienia są na pewno dobrze znane, czyli wystawy, konkursy, zabawy, odpowiedni księgozbiór przystosowany do tych najmłodszych czytelników.
Bądźmy kreatywni i mobilni. Tutaj ma prywatę odjazdowy bibliotekarz. Jesteśmy i mobilni, <laughs> bo jeździmy na rowerach, i kreatywni. Ale to jest jedna z propozycji e, działań, które pomagają promować bibliotekarzy biblioteki, ale również walczą ze stereotypem. Wykażmy się empatią i wyrozumiałością. To chyba dosyć proste. Bibliotekarz, czytelnik to też człowiek, bibliotekarz również. Zachowujmy się kulturalnie i uprzejmie. To jeszcze o tym będzie mowa. Korzystajmy z wiedzy i doświadczenia starszych kolegów po fachu. Na razie nie komentuję, ponieważ o tym za chwilę też będzie mowa. I po prostu polubmy swoją pracę. To chyba jest <laughs> czasem naj, to najłatwiejsze, czasem najtrudniejsze. Ale jeżeli się lubi to, co się robi, to jest chyba o wiele łatwiej, tak mi się wydaje. Bibliografia. Nie wspomniałyśmy tutaj wcześniej o manifestie na stronie libway kropka org. Ten, kto śledzi na przykład e-bib bądź grupę Biblio na Facebooku, kojarzy, o co chodzi. Jest taka strona, na której pojawiają się, radzę zajrzeć po prostu, pojawiają się między innymi rady dla bibliotekarzy o tym, co robić, żeby no, biblioteki były postrzegane lepiej i bibliotekarze, żeby byli postrzegani lepiej. I to są, to jest kilka rad, tak? Biblioteka jest miejscem do dyskusji, nie milczenia. Biblioteka to elastyczność, aktywność, niestałość i bierność. Każdy człowiek to co najmniej jeden pomysł, czyli rozwijamy te wszystkie pomysły tak, by działać dla dobra całej biblioteki, całej instytucji. I biblioteka to działanie, nie obserwacja. Nie patrz na to, co jest, twórz to, czego nie było. Swego czasu wybuchła dosyć duża dyskusja na temat e, tych hipotez, czy też tez, raczej hipotez, które się tam pojawiły. Warto sobie zajrzeć w internet i o nich poczytać. To są nasze rady. Takie, nie chciałybyśmy tutaj nikogo, um, mówiąc brzydko, zjechać, ale <laughs> dobrze by było, gdybyśmy pamiętali o dosyć prostych rzeczach, czyli po prostu po pierwsze uśmiechajmy się. Często się zdarza, że czytelnik wchodzi, a my taką marsową miną siedzimy, dzień dobry. Albo właśnie nie mówimy tego dzień dobry. Brakuje dzień dobry, brakuje do widzenia, brakuje proszę. I myślę, że to są takie podstawy komunikacji po prostu międzyludzkiej, zwykłej kultury. I dobrze by było, gdyby jednak czytelnik, nawet kiedy mamy zły humor i zły dzień, usłyszał to dzień dobry, bo to jest naprawdę dla niego no, dosyć ważne. Fakt, że, czytelni, że niektórzy ludzie nie lubią czytać. No, są tacy ludzie. Mnie do niedawna bardzo trudno było zrozumieć, że jak można w ogóle nie lubić czytać. Jak w ogóle można nie lubić, nie chcieć przyjść do biblioteki, poszukać czegoś fajnego w książkach, a jednak to jest możliwe i tacy ludzie się zdarzają i po prostu nie należy też również komentować jakby wyborów czytelniczych, to, że ktoś weźmie piętnaście książek Danielle Steel, tak? A zamiast, nie wiem, na przykład Marqueza. To nie powinno się tego komentować, raczej pozwolić ludziom czytać, a może później dotrzeć do jakby do źródeł, tak? No i nie bądźmy złośliwi i nie rozwiązujmy konfliktów publicznie, bo to po prostu jest nieprofesjonalne.
No i właśnie to, o czym mówiłam. My i wy, czyli przepis na owocną współpracę. Często się zdarza i mówi o tym, że starzy to są tacy, a młodzi to są tacy. I kilka również naszych pomysłów dla młodych bibliotekarzy. Nie bądźmy, nie uważajmy, że starszy bibliotekarz, starszy stażem czy starszy wiekiem jest niepotrzebny, że nam blokuje etat, że do niczego się nie nadaje, bo niestety, spójrzmy prawdzie w oczy, takie opinie w kuluarach się pojawiają. To jest bardzo przykre, ponieważ trzeba nauczyć się współpracować, a starszy bibliotekarz stażem, wiekiem naprawdę ma ogrom doświadczenia i po prostu troszeczkę wyrozumiałości i cierpliwości i na pewno ta współpraca zaowocuje. Natomiast, żeby nie było, również do osób starszych wiekiem i stażem nie traktujmy, a właściwie może powiem tak sobie, uważam się za jeszcze młodego wiekiem bibliotekarza, nie traktujcie nas jak żółtodziobów. Też coś wiemy, też coś potrafimy, też chcemy coś zrobić. Potrzebujemy waszych rad, ale czasem chcemy również uczyć się na własnych błędach. I na koniec ankiety, o czym marzą czytelnicy. Biblioteka w okolicy. Nowości w bibliotece, czyli na razie jeszcze nie ma bibliotekarza, ale będzie. Poczucie, że jestem pożądanym czytelnikiem, czyli to, o czym mówiłam. Jestem ważny i chcę przychodzić do tej biblioteki, ponieważ mnie tam szanują. Odpowiedni klimat. Tutaj często się po, po, pojawiały takie odpowiedzi jak miejsce na herbatę, żeby można było sobie usiąść, wypić kawy, zjeść coś. Więcej sprzętu komputerowego. Ładna bibliotekarka, wypożyczalni dla dorosłych, a nie tylko dla dzieci, tak pan stwierdził jeden. Mężczyźni bibliotekarze, tych jest za mało ewidentnie. I dłuższe godziny otwarcia. I na koniec e, taki, to, ten cytat, który tutaj się pojawi, on się pojawił jako komentarz do naszej ankiety, e, do jednej z naszych ankiet, które pojawiły się w internecie. Bibliotekarze dużo mówią o swoim wizerunku, ale dla czytelnika ważna jest obsługa. Szybko dostać to, na czym mu zależy. Jeśli obsługa szwankuje, to i wizerunek jest blady. I dziękujemy bardzo za uwagę.